Cześć, dzień dobry, z tej strony mister Zubi, gramy dzisiaj w Transport Fever dwa e, i na dzień dobry takie szybkie ogłoszenie parafialne. Mm, trochę się zmieni rozkład jazdy odcinkowy w tym tygodniu. E, zamiast dwa odcinki będzie jeden odcinek tygodniowo, w poniedziałek Transport Fever, prawdopodobnie w środę Workersi i sobota bez zmian e, Stranded Deep. Mm, niestety po dwa odcinki łącznie pięć do sześciu tygodniowo, troszkę tam mnie to przycisnęło. A żeby dowieść wam materiał, który będzie jakiś tam miał ręce i nogi, sens, to na razie postanowiłem tak to trochę zmienić, czyli trochę sytuacja jak na początku roku, tam przez pierwsze dwa tygodnie. No i pociągniemy przez chwilę w ten sposób. A wracając teraz tutaj już do gry, to tak. Trochę poczekałem, żeby spłacić pożyczkę, zarobić pieniądze, żebyśmy mieli za co tutaj kupować, wydawać. I trzeba dowozić więcej drewna. A teraz nie wiem, czemu wszystko pakują na tą nową linię, a na tą drugą nic i to strasznie długo czeka ten pociąg. Dlatego byśmy sobie zupgrade'owali tutaj te nasze cztery pociągi. I ja bym zrobił tak. Tą ciuchciejkę, tą króciutką, tak, bo już stwierdziliśmy, że ona tak więcej tego wozi. Ale w tym czasie doszły nam nowe wagony w ogóle. To może sobie takie nowe, dłuższe wagony damy. No i tak tutaj dobrze, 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 średnio. O! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wagonów, ale za to z większą pojemnością. Jak bardzo większą? Dwa razy większą pojemnością. Ok, to myślę, że spróbujemy to w ten sposób zrobić. Pokażcie nam tu jeden dla przykładu, jak to teraz wygląda. No tak, takie te wagoniki są dłuższe. No i zobaczymy, jak to teraz czterdzieści osiem wchodzi na taki jeden. W sumie nie sprawdziłem, ile ile wchodziło wcześniej, ale to chyba miałem osiem wagonów po cztery. To jest sześć po osiem, więc yy, wydaje mi się, że to będzie trochę szybciej. No i może to tutaj ruszy. I drugą rzecz, którą zaobserwowałem w tym czasie, że trzeba zmienić, to trzeba tutaj dodać trochę więcej e, też pojazdów, e, bo leży towar, nie jest odbierany. Ruda na stal. Tu już jest dwadzieścia, ale no dobra, sklonujemy je.
Ruda na stal i jeszcze powinien być wungiel na stal. Tutaj też mamy dwadzieścia i też sklonujemy. Niech oni tutaj to wążą lepiej, szybciej, ładniej. E, a tym, czym się zajmiemy teraz, to wypuścimy sobie tej, z tej stacji dalej linię, która tutaj nam przejdzie mostkiem. Zahaczymy o Pershore e, i podłączymy się do tych trzech kamieniołomów. Tak, bo to jest wspaniałe miejsce na całej mapie wielkiej, największej, jaką można wygenerować. Mamy trzy kamieniołomy i wszystkie są w jednym miejscu. Także to jest po prostu bajka, rewelacja, naprawdę super rozwiązanie. <clears throat> No i tak myślę jeszcze, czy tutaj zrobimy stację jedną, tak żeby tutaj po prostu pasażerów dowozić i ciężarówkami. Czy tutaj zrobić jedną stację, a gdzieś tutaj dalej drugą stację. Co by tutaj było bliżej? Hmm. No bo w sumie to by można było wymyśleć już teraz. Zawczasu, żeby wiedzieć, jak tory poprowadzić. To jest jakaś górka, czyli w ogóle i tak będziemy musieli pójść od góry tymi torami naszymi. Tutaj zrobić stację pasażerską plus towarową, żeby sobie te jeździły te rzeczy. No i chyba tutaj jeszcze pociągniemy i zrobimy sobie stację gdzieś na środku, tak żeby to mogło sobie przyjeżdżać ładnie. Hmm, więc tak, wyrównajmy sobie teren. Siła, rozmiar. No trochę tam to się równa. Może sobie włączmy taki podgląd. Mm, ten podgląd. Ok, wiele on nie daje. To jest na tyle łagodno, że tych linii jakoś tam nie ma specjalnie dużo. To możemy to wyłączyć. To więcej mi tutaj te kolorki dają w sumie informacji. Zresztą w sumie, żeby przez drogę nie przeszedł, to chyba tutaj bym zrobił tą stację. Towarowa końcowa tutaj będzie. No i jedna linia, więc możemy sobie to spokojnie tak zrobić. Zasięg widzę do tego kamieniołomu jest. To bardzo dobrze. No dobra, tutaj będzie dworzec pasażerski.
E, zaraz, nie, to nie, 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 nie. Oj, bym źle kliknął. No i gdzieś jakoś tak w tym miejscu byśmy go mogli umieścić. No i zaraz go oczywiście przebudujemy sobie jakoś ładniej bardziej. E, jak go przebudujemy? Dodamy sobie najpierw tak, peron towarowy. Hmm. No dobra, myślę, że tak zrobimy. Klasycznie. Teraz tory. Podwójny od razu i z drugiej strony peron. Ok. No i teraz tak, damy sobie ładny, wielki budynek główny. Może tak, w ten sposób. W ten sposób. No i z tej strony też jeszcze tak damy. I towarowy główny budynek, tak sobie może dokleimy jakoś. Hmm. Może coś takiego i coś takiego. Ok. Sobie tutaj trochę wyrównamy, żeby ten podjazd był lepszy. Jak to będziemy robić przystanek i jakąś drogę. To będzie ładnie, pięknie, elegancko. No i tak, pociągnijmy sobie tor. A tutaj to musi pójść. Czyli musimy się tutaj tak wygiąć, zagiąć. I teraz tak. I bardzo ładnie. <clears throat> Nie wiem, czy to będzie jeden tor, czy będą... Znaczy tor. Yy, czy tu będzie jeździł jeden pociąg, czy dwa pociągi? Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, to może na razie niech tak zostanie. Natomiast musimy tutaj przejść jakoś.
No i tak. Na razie możemy tylko taki most zbudować. To może sobie z shiftem możemy trochę go wyżej tak delikatnie podnieść. Może coś takiego. Pod spodem da radę przepłynąć, jakby co. Nie wiem w sumie po co. Ale tak chyba jest to w miarę jednolicie ze stacją. Więc jest ok. I tutaj... No dobra, myślę, że jest w porządku. A... Tak, zatwierdź ten odcinek. I od razu tutaj pójdzie drugi. Bardzo ładnie. No i tak, to musimy zrobić krzyżówkę i jeszcze się zmieścić. Hmm. O, tak już mogę. Tak nie mogę. A w tą stronę... O. Mogę dotąd. No i bardzo ładnie. Ok. To jeszcze krzyżówkę dostawiamy. I tutaj też krzyżówkę dostawiamy. No bo trzeba. Eee, no i od razu semaforki. Tak, tak, tak. Tutaj jakoś tak. Niby na mostowiadukcie nie powinno się. Przynajmniej tak chyba w rzeczywistości nie bardzo się robi. No ale my sobie tak postawimy. Jak możemy, to postawimy. A co? Eee, no i dobrze. I tu już mamy, tu już mamy. Teraz musimy jakoś ładnie się poprowadzić tutaj stąd. Hej, tu nas czeka remont w ogóle. Tutaj nas czeka remont, bo to była stacja końcowa. Mieliśmy tylko jeden tor. Eee, tylko jeden tor pasażerski. Hmm. A tu nas teraz będzie czekał jakiś grubszy remoncik.
Tak, na pewno jednym torem sobie wyjdziemy stąd jakoś. No i nie, no tak tunelem nawet by mnie było stać, bo to nie jest jakaś tam cena akurat przy moich pieniądzach. No ale nie. Pójdziemy sobie w ten sposób takim łukiem. I tu sobie zakręcimy takim łukiem. No ale nie mostem. Nie, nie, znaczy wiaduktem w sensie. Trochę go obniżymy, niech to będzie nasyp. Okej, to jest taki spadek, tak? Tu jest taki spadek. No to my to połóżmy na ziemię. My to sobie na ziemię położymy, tylko tak delikatnie. Okej. No i tam też położymy sobie na ziemię ten środek. No, obniżaj się, obniżaj. A, trochę tak, trochę tak. Dobra, niech będzie. No taki w miarę, myślę, łagodny zjazd w dół. Eee, I teraz... Czy tu się złamać obok tej drogi? Tylko tu jest jakaś taka górka, więc to będzie trochę lipa. Chyba że kawałek tunelu zrobimy. Albo tutaj tym przesmykiem i z tej strony. No to chyba bardziej tak. Chociaż tam widzę, trzeba będzie na końcu taki trochę ostry zakręt zrobić. A, nie. Idź. Idź na równo z tą wysokością stąd. Idziesz na równo, czy to się zawija? Chyba na równo. Okej. Tutaj będzie fragment taki prosty.
No i teraz będziemy w dół zjeżdżać. Hmm. I to mocno w dół. Tutaj będziemy mocno w dół. No nawet mogę zrobić nasyp, po prostu ścianę zbudować, mur i na tym tory. Yy, generalnie fajny pomysł, bardzo fajny. Yy, dobra, końcówki nie dam rady bardziej opuścić. Środka też nie dam rady bardziej opuścić. O! Hmm. Hmm. A taki znowu zakręt to też strasznie ciasno. Dobra, cofnijmy się odrobinę. Odrobinę się cofnijmy. To w ogóle zamknijmy. I jeszcze raz teraz stąd pojedziemy i od razu zaczniemy wcześniej zjeżdżać wzdłuż tego lasu. Okej. Tu jakoś tak po prostej, żeby było. Hmm. Czy to jest w ogóle prosta? Nie bardzo. Tu jest prosta i bez tunelu. Okej. No i tutaj prawdopodobnie trzeba będzie już wiadukt zrobić, bo to z takiego jednego wzgórza na drugie wzgórze. <clears throat> A to i tak idzie w dół. O. Ale czy my chcemy, żeby to szło w dół? Generalnie później tak, ale tutaj mamy tak, z wzgórza na wzgórze. To tylko, żeby mi to prosto się zrobiło. Ok, jest prosto. Trochę ja bym tutaj środek... Trochę środek bym obniżył.
Okej. Eee, I tu by trzeba było się zawinąć w tą stronę odrobinę. I tu już będzie spadek w dół. I tutaj znowu przez takie wzgórze przechodzimy. Ale tutaj może się po prostu trochę wytniemy w ziemi. Jak to by wyglądało? Hmm, no taki konkretny wąwóz. To jakoś w ten sposób. No i tutaj mamy nasz tor. Jak się podepniemy już na raz, w ogóle chyba dobrze się podpiąłem, tak. Tutaj mamy już taki wąwóz wycięty. A tu nam się robi znowu taki wiadukt przez pole. No dobra. To zróbmy inaczej. Tu zrobimy taki nasyp. Nie jest jakiś tam taki jeszcze bardzo jakiś wielki. No jest spory, ale taki, że jeszcze okej. Dobra, i jak teraz się podepniemy, to tu nam chce robić tunel. O! Wow, dobra, zniknęło <laughs> całkiem. Hmm. Czy ta końcówka tutaj zjeżdża w dół? Zjeżdża. Hmm. No dobra. E, to sobie jakoś jeszcze raz podepniemy. I w górę jakbyśmy dali. No to tutaj taki będzie trochę spadek. To inaczej. Spojrzymy sobie z tej strony fragment.
I poprowadźmy sobie tutaj ten tor trochę wyżej. Hmm. Może nawet coś takiego. I teraz jak to się będzie prezentowało. Już nie chcę robić nam tunelu samo z siebie. Trochę się tu jeszcze wcina, ale może delikatnie o w górę byśmy dali i ok. Dobra. Dodajmy sobie szybko drugą nitkę. I jak to się będzie, że nam takie cyrki nie wychodziły, jak tam przy budowaniu wtedy... Ee, co my tam budowaliśmy? Linię dla ropy. No takie cyrki jak tam się działo, to musimy teraz to delikatnie tutaj budować jakimiś fragmentami, żeby nam się takie rzeczy nie działy. Tylko ładnie, żeby tor nam się przyklejał. O, tu sobie nie zauważyłem, jest takie wycięcie w tym lesie, taka skarpa. Hmm. Hmm. No a powiedzmy, no może to taka naturalna skarpa, po prostu skała się tam wycięło, trochę się zabezpieczyło, że się nie obsypywało i jest dobrze. Dobra, tutaj mamy wiadukcik przerzucony. Teraz tutaj zakręcik. Przy drodze się zmieścimy. Chyba nawet idzie równo. No i dobrze, i dochodzimy tutaj do naszej stacji, którą musimy przebudować. To tak, włączmy pauzę, żeby nic nam tutaj nie przyjeżdżało. I robimy upgrade.
Jak byśmy mogli to zrobić sobie? Myślę, że tak. Musimy usunąć sobie tutaj tą drogę. Teraz weźmy sobie skonfigurowanie stacji. Usuniemy sobie tutaj to, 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 te budyneczki. No i teraz tak, albo no ten tor idzie na wprost, ten też zrobię już na wprost, więc nie będziemy go usuwać. Dodamy sobie z tej strony drugi. Dodamy sobie... Hmm. No ten peron musimy dodać, bo inaczej nam to nie będzie działać. <clears throat> Więc tak, jeszcze dodamy oczywiście sobie przejście podziemne, żeby było. No i zadaszymy sobie to, co by mieli fajnie, miło i wygodnie. I budynki pasażerskie. Taki jak tutaj damy, to akurat nawet się połączy z drogą elegancko. To nawet możemy taki o tutaj mniejszy dokleić. E, a co z towarowym? Hmm. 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 No na towarowy mi nie pozwala już tutaj miejsce żadne. Na towarowy możemy spróbować może coś innego. Nie wiem, jak to zadziała. Jak tutaj sobie usuniemy tą końcówkę tego pasażerskiego, możemy sobie dodać peron, taki nam się zmieści. I takie schodki. O, i mamy bezpośrednio wejście tutaj z towarami na ten peron. No i już jakoś sobie muszę dalej radzić, bo przejścia podziemnego nie ma na te pozostałe, ale to powiedzmy jakiś tam system tych połączeń jest. Eee, I okej. To teraz możemy tak, jeszcze mamy dwudziesta siódma minuta. Mm. To szybko, to zamykamy, to burzymy. Robimy połączenie, oj, nie połączenie w sensie linii, tylko połączenie w sensie toru tutaj. W ten sposób. Dostawiamy mijankę elegancko. Z tej strony tutaj też się łączymy. Robimy mijaneczkę. Tak i tak.
I w tym momencie tutaj nasze połączenie jest już y, przygotowane na to, żeby wpuścić na nie pociągi. No, zbóż się elegancko. Ale tym się już zajmiemy w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!